W tym filmie odpowiemy Wam na najczęstsze pytanie, które się pojawia, to znaczy to pytanie brzmi tak. Nie chudnę, co mam zrobić? Jem niskowęglowodanowo. Jakie są tego przyczyny?
A przede wszystkim, kiedy to jest to niechudne? Bo niechudne to nie znaczy, że wiecie, dzisiaj wchodzę na wagę i za tydzień wchodzę na wagę i waga stoi, tylko też powiemy Wam, kiedy należy mówić, że niechudne, a kiedy niechudne, to nie jest wcale, że niechudne.
Faktycznie, no bo jeżeli jest jeden dzień bez chudnięcia, a na przykład wcześniej poleciało bardzo fajnie na stylu niskowęglowodanowym 10 kg, no to nie jest niechudnięcie, to jest nic. Jeżeli jest 2 tygodnie, 3 tygodnie, a nawet pół roku takiego stopu po solidnym spadku masy ciała, to też nie ma takiej tak naprawdę pełnej definicji zablokowania spadku masy ciała.
No jasne, masa ciała, generalnie spadek masy ciała to nie jest linia taka ciach, słuchajcie, pochyła ku dołowi, tylko to jest, można powiedzieć tak, dół, prosto, góra, prosto, dół, potem troszkę może prosto, potem znowu dół. Generalnie masa ciała różnie się będzie zachowywać. Chodzi o to, żeby kierunek był zachowany w tej perspektywie długoterminowej.
I są faktycznie takie momenty, kiedy trzeba zacząć, jak to mówimy, niuansować, czyli wiele miesięcy ten spadek masy ciała nie następuje, faktycznie coś cię zblokowało albo czujesz, że czegoś ci brakuje. No i pierwszym takim elementem, który powoduje blokadę spadku masy ciała, to są niestety te nieszczęsne, które są wychwalane pod niebiosa przez niektórych, oleje roślinne. Mateuszu, powiedz coś na ten temat, bo ty jesteś, można powiedzieć, takim ekspertem od tych roślinnych olejków.
Dobra, to ja powiem jedno zdanie. Wyrzuć oleje roślinne ze swojej kuchni. Koniec.
Dziękujemy. Następny punkt. Przetworzone.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Okej. No to dobry żart.
Wrócę do tematu, bo mówię, że jestem specjalistą.
Mhm.
Rzeczywiście, temat olejów roślinnych myślę, że rozłożyliśmy na czynniki pierwsze w programie zdrowotnym Wycofaj insulinooporność, zdrowo schudnij.
W książce. A, okej.
Również poruszymy ten temat i tak konkretnie rozwiejemy wątpliwości, jeżeli chodzi o oleje roślinne w książce, którą piszemy. Ale generalnie rzecz biorąc, to jest tak jak mówisz, jeżeli mamy pacjenta, u którego zatrzymał się spadek masy ciała, czyli 6 miesięcy waga stoi.
Mhm.
Robimy wszystko dobrze, mierzymy nawet czasami ketony, które są w organizmie, wszystko jest jak należy. I teraz czego czepiamy się jako pierwszego? Właśnie olejów roślinnych.
Czyli smażenie na oleju słonecznikowym, rzepakowym.
Ale nie tylko, młody człowieku, smażenie.
Mhm.
Ja tutaj jestem specjalistą w tej branży.
Alright.
Po to jest nas dwóch w tej firmie, żebyśmy się podzielili wiedzą. Moja wiedza to oleje roślinne i nie tylko smażenie, ale zacznijmy od początku. Oleje roślinne dlatego, że budowa oleju roślinnego jest Budową wysoce niestabilną, czyli olej roślinny niekoniecznie pod wpływem smażenia, ale także w wyniku przechowywania takiego zwykłego w warunkach domowych ulega utlenianiu. Dlatego, że w oleju roślinnym są podwójne wiązania, które są bardzo niestabilne i ulegają rozłączeniu i powstają produkty utleniania. A te produkty utleniania, te cząsteczki, te wolne rodniki i te aktywne cząsteczki, półprodukty, naprawdę potrafią wyrządzić szkodę w naszym organizmie, powodując przewlekły stan zapalny, a szczególnie przewlekły stan zapalny wątroby, która to ma kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o przybieranie na masie ciała. To tak pokrótce bym powiedział.
Podsumowując, faktycznie wyrzucamy wszystkie oleje rzepakowe, słonecznikowe, te przetworzone ewidentnie. Dobra, druga rzecz to są niestety bardzo często takie popularne, wpychane nam drogą agresywnego marketingu niskowęglowodanowe przetworzone produkty. Czyli to są te różnego rodzaju batoniki keto, jakieś zupki takie chińskie keto, jakieś różnego rodzaju koktajle, desery niskowęglowodanowe keto.
No,
No to są wysoce przetworzone produkty, na których firmy wyczuwające ten trend, który panuje na rynku, że wiele osób się budzi i zaczyna podchodzić racjonalnie do jedzenia, no to łapią Ciebie zwłaszcza na początku, kiedy naprawdę chcesz coś zrobić ze swoim zdrowiem i łapią Cię na te wszystkie batoniki, pizze keto, serki keto i te wszystkie inne, które mają, wracając do pierwszego punktu, w sobie bardzo dużo często olejów roślinnych, już nie mówiąc o tym, że faktycznie wysoki proces przetworzenia jakby zmienia całkowicie wchłanianie i dostępność jakby tam makroskładników.
tak. Tak jest. Tak, poza tym przyznajcie, jak coś jest, jak jest słowo keto na batoniku lub jakiejś przekąsce, twój mózg, jeżeli już znasz ten styl życia i wiesz, jakie naprawdę pozytywne i świetne korzyści prozdrowotne on ma, no to takie słowo napisane na czymś niezdrowym od razu sprawia, że to coś w naszych oczach jest postrzegane jako zdrowe.
Mhm. Tak jest.
Nie, styl życia keto LCHF promowany przez braci Rodzeń to jest prawdziwe jedzenie, jak najmniej opakowanego jedzenia, a jeżeli opakowane, to borówki amerykańskie wrzucone do pojemniczka po to, żeby to otworzyć i potem zjeść.
No to idziemy dalej w takim razie, po prostu za mało aktywności fizycznej i nie mówimy o tym, o takiej patologicznej aktywności fizycznej pod tytułem biegamy, żeby schudnąć 20 km dziennie i zrywamy sobie więzadła Achillesa, tylko
O Ironmanie mówisz. Nawet nie mówimy o tym, żeby codziennie albo 4 razy w tygodniu chodzić na siłownię i tam pompować pumpy po 50 minut. Nie, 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 to nie jest dobra aktywność fizyczna.
Chodzi o to, żeby na początku Twój organizm przyzwyczaić do tej aktywności fizycznej. Aktywność fizyczna w przeciwieństwie do siedzącego trybu życia polega bardzo często na wyjściu na zewnątrz i przespacerowaniu się godzinę. Do tego my rekomendujemy, żeby 2 razy w tygodniu, tak, nie częściej, tylko 2 razy w tygodniu poćwiczyć oporowo po 15 minut, bo nie da się żyć długo, szczęśliwie i pięknie bez Muskulatury, bez budowania mięśni.
Po 15 minut.
Do tego jest potrzebne ćwiczenia oporowe, ale także białko, ale to w innej części. Trzecia rzecz. Stres. Stres jest po prostu toksyną tych czasów. Żyjemy w takim środowisku, w którym każe nam się zapracowywać na śmierć, każe nam się zajadać na śmierć, każe nam się różne rzeczy i otaczamy się w tym całym stresie jeszcze na dodatek ludźmi, którzy są źródłem notorycznego stresu, czyli toksycznych relacji.
A ja czasami nie wiem dlaczego. Ostatnio przyszedł do mnie młody pacjent, 24-letni pacjent, który poprosił mnie o zwolnienie.
Mhm.
Przejrzałem dokumentację i mówię zaraz. Zwolnienie miesiąc temu, zwolnienie 2 miesiące temu, zwolnienie 3 miesiące temu i 3,5 miesiąca temu i zwolnienie 4 miesiące temu.
Mhm. Mhm.
Mówię, coś tu jest nie tak. I pytam tego człowieka. Słuchaj, sorry, ale mi tutaj coś nie gra. Co miesiąc jesteś na zwolnieniu, jesteś młodym, zdrowym człowiekiem. Mi to wygląda na to, że masz, użyłem niecenzuralnego słowa, ale umówmy się, masz do kitu pracę.
Mhm.
Na co zastanowił się i powiedział tak.
Mhm.
Ja mówię, dobra, zrobimy tak. Pora na zmiany i dam tobie ostatni raz to zwolnienie, ale jeżeli jeszcze raz przyjdziesz, niestety nie dam tobie tego zwolnienia. Wstał, wyciągnął rękę, uścisnęliśmy sobie dłonie, powiedział dziękuję, nie potrzebuję zwolnienia, wiem co robić.
Mhm.
I to nie była taka złośliwa rozmowa, tylko rzeczywiście to jest niesamowite, uświadomił sobie, że w tej sytuacji stresowej był już wiele miesięcy, a pewnie i wiele lat i kiedyś trzeba przerwać tą, wiecie, patologiczną sytuację, zwłaszcza że pracy jest mnóstwo, a praca często rujnuje nam zdrowie.
Mhm. Mhm.
Nie wiadomo dlaczego nie chcemy jej tak zmienić.
No to kolejny punkt, idąc za tą pracą, za relacjami, za stresem, to się przekłada też na złej jakości sen. Sen jest ważny i to nie ma co się, słuchajcie, tutaj śmiać i mówić, że nie dacie rady. 7-8 godzin bardzo często dla większości osób to jest taki obowiązek. Rozumiemy oczywiście, że mając małe dziecko, dwójkę małych dzieci, robiąc różnego rodzaju projekty, które wymagają nocnych dyżurów i tak dalej, no ten sen będzie zaburzony, ale musicie wiedzieć, że trzeba robić wszystko, co w waszej mocy, żeby organizm mógł się zregenerować, zresetować właśnie w nocy, kiedy no, dochodzi chociażby do obniżenia insuliny, no, do wielu takich fajnych regeneracyjnych elementów.
No tak, ale przyznaj, że to jest z jednej strony bardzo łatwe, bo ilu z nas nie kładzie się do łóżka i właściwie nie ma co robić, włącza ten telewizor, który leci przez 2 godziny bite. I teraz wyobraź sobie sytuację, nie wiem, zrób sobie taki challenge, postanów sobie, że kiedy już siedzisz w tym łóżku, wyłącz telewizor, ewentualnie coś spokojnego sobie, nie wiem, włącz muzyczkę, jeżeli chcesz, żeby ci coś pogadało i po prostu zaśnij.
Mhm. To prawda. Kolejny punkt, no to jest taki mocno bagatelizowany przez środowiska keto poziom witaminy D, potasu i magnezu. Ja wrzucam to w jeden worek, czyli generalny niedobory.
Właściwie w 90% u moich pacjentów, u których doszło do zatrzymania w spadku masy ciała, to jest głęboki niedobór witaminy D, czyli taki poniżej 30, poniżej 20, ale już sam poziom w normie, ale poniżej 60 powoduje, że możesz się zblokować. Idąc dalej, magnez musi być pod górną granicę, przy dolnej granicy i przy niedoborze się zatrzymasz, ale dodatkowo zatrzymasz w chudnięciu, ale dodatkowo dostaniesz arytmii, będziesz mieć zaburzenia rytmu serca. Podobnie z zaburzeniami jest przy potasie. Potas 3,5, potas 3,6 i 3,7, czyli poniżej 4 są proarytmogenne, czyli będziesz odczuwać prawdopodobnie, zwłaszcza przy stresie, zaburzenia rytmu serca. Uzupełnij te elektrolity, uzupełnij witaminę D i wracaj z powrotem do dobrego, jedynego właściwego stylu życia, który powoduje chudnięcie, czyli LCHF KETO, najlepiej z Braćmi Rodzeń. I ostatnia rzecz.
To ty tam masz listę.
Dobra, no to ostatnia rzecz, wrzucam w jeden worek kawę i alkohol. Bardzo często, i to jest blisko, kawę i alkohol, dlatego że sam wiesz, że często rekomendujemy, w sensie nie zabraniamy, żeby wypić kawę, pić można, okej, sami dużo pijemy, ja piję przecież 5-6 kaw nieraz dziennie.
Aż tak blisko?
Winko kiedyś lubiłem sobie wypić, teraz jakby naturalnie nie piję alkoholu tak często jak kiedyś, ale wiem, że zwłaszcza na początku tej transformacji wiele osób przechodzi z piwa na wino, pije zamiast wina słodkiego wino wytrawne i może to się faktycznie przeradzać w takie ilości, które powodują spadek masy ciała, blokowanie spadku masy ciała. Jeżeli tak jest, to ograniczaj jedno, czyli kawkę do zera, ograniczaj alkohol do zera na taki okres przejściowy chociażby 4 tygodni. Zobacz, jak to na Ciebie zadziała i wyciągnij wnioski, czy chcesz wrócić albo w jakiej skali.
No i potem wyciągnij kciuka i walnij w tego kciuka, jeżeli uważasz, że to, co mówimy, ma sens. Wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film dalej. No i wiecie, będzie się komuś lepiej żyło i pięknie żyło.
Tak.